Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Deathloop i w tym odcinku dzisiaj robimy e, cel Teoria Chaosu. Polujemy na wizjonera o, o, o imię Harriet. I bez takiego dłuższego przedłużania zacznijmy od tego, że za zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem oraz komentarz, żeby zmotywować i zostawić coś po sobie oraz wesprzeć mój kanał. Jeśli to już zrobiliście, to wam bardzo dziękuję, a ja już bez dłuższego przedłużania zaczyn zaczynam, zaczynam za grę. No i idziemy na Zatokę Karla. No, taki szybki wam muszę wstęp zrobić, bo ja się trochę spieszę z nagraniem, bo ja będę jechał na pociąg. I teraz szybko nagrywam ten odcinek właściwie, tak w pośpiechu, więc trzymam teraz rękę na pulsie trochę. Więc mam nadzieję, że uda mi się, zdążę nagrać chociaż do końca ten odcinek. Ale dobra, zobaczymy ile wyjdzie, tyle będzie. No i teraz robimy sobie misję Teorię Chaosu. Zobacz, pokonamy, zobaczymy tą Harriet całą. Tylko najpierw musi się załadować tu. Jeszcze, ale nie wiem jak ta zatoka rankiem wygląda. No, to może być jeden minus. Nie wiem ile jest przeciwników, ale w razie co rozdupimy wszystkich. O, no włącza się. Dobra, jest, otworzyliśmy sobie. Dobra, Juliana dalej się nie odzywa. Okej, chodźmy. Mikrofon muszę trochę ustawić w inaczej. O, teraz powinno być chyba git, żeby mi te nóżki nie przeszkadzały podczas trzymania shiftu, bo ja muszę zerkać na czas cały czas. Okej. Okay. Um. Dobra, o, teraz może będzie mnie słychać dobrze.
Poszukiwacze! Nadszedł pierwszy dzień chaosu. Za chwilę rozpocznę w hangarze numer dwa ceremonię inaugurującą.
Okej.
Bardzo specjalnym gościem. Posłuchajcie i ujrzyjcie nasze odrodzenie.
Okay. Ciekawe, czekaj. O, do hangaru dwa, to wiem gdzie się tam dostać. To czekajcie, dachami.
Pyk. Przejdziemy dachami nawet tędy, powiem szczerze, o, patrzcie. Hop. Ja tam zaraz będę. Tylko jeszcze tu trzeba pozałatwiać tych typów. Ale w sumie nie, nic tu się nie różni o tej godzinie.
To było moje powołanie.
Tylko chwilka.
Było dla mnie jasne, że jego częścią będzie służba.
Dobra, załatwmy tych. Żeby nie było problemu i migusie... Oj, tu, ej, otwarty to jest ten hangar teraz. I teraz tutaj, o. A, no tak, trzeba, chyba do tego hangaru się da dostać tylko tym hangarem. O Boże. Mi coś tak mignęło oczami. Nie, no jeszcze Juliana zaczyna łowy. Dobra, gdzie ona będzie? Ja czekam tylko.
Oby to...
O Jezu. Aha, nie spodziewałem się tego, po pierwsze. A po drugie, gdzie jest ta Juliana cała? Albo kij z tym. Czy się pojawi, czy nie. Ja ją maczetą zaszlachtuję. Albo tu jest. Gdzieś ją tu słyszę. Albo chodzi po dachu. Dobra, ee, nie wiem. Kurde, chciałbym ją załatwić, bo będzie mi przeszkadzać. Tak? Chyba ją widzę. Jesteś moja! Zdychaj w końcu!
Oto nadszedł pierwszy dzień. Nie tylko to pierwszy dzień naszej wspólnej podróży.
Co jest? Co to było? No, stój w miejscu.
Podróży. Ścieżki splecione wiodą nas ku drugiej stronie. Pierwsza, pierwsza to dni chaosu, druga to dni pokoju.
Co, kto mnie zauważył?
Nimi na przemian.
A, never mind. Wchodźmy do rezyduum.
I anarchii, a po nim dzień refleksji.
O, wchodźmy jeszcze do rezyduum.
Poszukiwacze, zapewne zastanawiacie się, jak uczcimy pierwszy dzień chaosu.
Dzień chaosu, ciekawe. Ale pytanie, kto mnie tu zauważył? Never mind, chyba już widzę. Dobra, chodźmy, załatwmy to szybko. Gdzie o, ty jesteś? O, o, super. Zabita, dobra.
Dobra. Dobra, zamknij się w końcu, bo już mi się niedobrze robi od ciebie. Kurwa, no nie wierzę. Oni muszą mieć takie maski, kur... Dobra, zaczynamy rzeź. O kur... Kamikadze biegną. O nie! Kurna, no kamikadze jest zasrane. Przecież byłem szybszy od nich. Jak oni mnie dogonili właściwie? A po drugie, zrobiłem źle. O. Powinienem włączyć... A, teraz to trochę bez sensu to włączyłem. Ale dobra, wy wysadzili się w powietrze, więc no. Dobra, zabity. Dwóch jest tam, okej, to się musimy tam dostać. A. Oni nie przejdą tędy nawet. Dobra, tutaj musimy się dostać. O, miałem strzelbę nosić. Dobra, jeszcze mam czas. Albo czekajcie, mam lepszy pomysł. Macie to! Kurde, nie sięgłem. Nieważne, zapomnijcie o tym. Co to było? Splot! Z kim mnie połączyła? Kuźwa. Muszę się... A! Ja się muszę tam jakoś dostać, tylko że oni bombardują mnie non stop. Dobra, padła ta. Ej, to Harriet tu jest. Chyba. Nie no, nie ma mowy o pomyłce, to musi być Harriet. Dobra, biorę was, moje pistolety i da dawać, łączymy je. Kurde, to jest gaz, nic nie widziałem tego. Jest, to była Harriet, dobrze myślałem. Przeładujmy. A, czyli to ona była. Oj, nie to. O, mogę dwie, ej, mogę mieć dwie tabliczki aktywowane. Okej. Wchłońmy rezydum od niej. No dobra. To coś ty mi tu zostawiła? Jakiś bazgroły? O, splot weźmy sobie. W sumie wie... Czekaj. Eee, wymieńmy splot sobie na... O! I se nasycimy tak tabliczkę. Ile my mamy rezydum? Nie no, wystarczająco. Dobra, co tu my mamy? Um, to pewnie chyba minikom nowe wiadomości. Czas grupowy, ranek. Eee, nie chce mi się tego czytać, mówiąc szczerze. Możecie sobie przeczytać to, zatrzym zatrzymać film i sobie przeczytać.
Kanał Frank Harriet. Pytanie. Nie chce mi się tego serio czytać. No tak mi się śpieszy, że nie chce mi się tego czytać kompletnie. Ale najważniejsze, żebyście wy sobie przeczytali. Ja tam mniej, mniej więcej to zrozumiem. Przeczytane. Skład twój słów, nie, aha, aha. Nie chcę, Jezu, to jest tyle tego, że mi się nie chce tego czytać serio. Nie mam ochoty. Jelena, czekaj, ja, a jak z tymi celami? Pokażcie mi. A to tyle? To serio takie krótkie było, to po prostu było przyjście i zabicie jej? No to widzowie idziemy tutaj na Abdam wieczorem. No. Ja sądziłem, że to będzie jakiś, nie wiem, przyjdź, zabij tamto, zrób tamto, sram to. Dobra, otwórz to. Eee, Harriet Morse. Nie. Będzie o wiele poważniej niż... Dobra.
Nie trzeba.
Ukończone. O i spoko. No dobra, no to... Pewnego dnia Frank przypłaci swoją obsesję na punkcie fajerwerk życiem. O! Nie wierzę, kolejne zadanie mamy. Ale zanim zrobimy te kolejne, zrobimy sobie to. E, pożeranie owiec. To, to zrobimy. Włam się do klubu Franka. Spokojnie, to zrobimy potem, Teo. Kroki wywiadu Harriet Morsa, który porodników rozwoju. Aha, okej. Dobra, ale to potem pomyślimy. Najpierw chodźmy stąd już. No tak, tam musi być jej, an- jej antena oczywiście. Czyli ta tutaj się chowa osoba. Nie widzę jej. Kurde, gdzie ja wpadłem? Nie widzę nic. Um. Dobra, załatwieni szybko. Tu chyba nikogo nie ma, to dawaj to i hakujemy antenę. Chyba zhakujemy i się stąd wynosimy. Dobra, proszę dajcie mi chwilę, muszę ją do końca zhakować i... Wyłączone, dobra. Spoko. Tunele odblokowane. I dobra, i lecimy. No to tu u góry. Spokojnie, tą tabliczkę co odstawiłem Amoku, to nie straciłem jej permanentnie. Ona jest cały czas ze mną.
Um,
O, ktoś coś zauważył, ale za późno, ja już mnie tutaj nie ma. Dobra, chodźmy. Wy, wychodzimy stąd kompletnie.
Dobra, o jedną mniej. W sumie powiem szczerze, myślałem, że to będzie coś o wiele dłuższego, że będziemy musieli coś tam... To, a to naprawdę było krótkie. Czemu ja tego nie zrobiłem od razu? W sumie nie wiem. Bo w sumie chciałem zwiedzić całą Zatokę Karla, ale to ja zrobiłem to dobrze. Teraz idziemy sobie do Franka Gaduły na jego imprezę. No. Na jego imprezę teraz czas wbić. To też powinno być krótkie, bo jak z tego co widziałem na, raz na YouTubie, to było dość, to też dość oznaczone jako krótka misja, więc... O, w momencie Frank co wieczór odpala fajer, pokaz fajerwerków. Wszystkie wybuchy, szczegóły powinny być w jego ufortyfikowanym klubie. Jeśli żadne zabezpieczenie są stu procent skuteczne. No. Dobra, skip. I będziemy zrobić szybki timelapse do, do nocy.
Wygląda na to, że Harriet trzyma się protokołu. Mam tylko jedną szansę, by ją dopaść. Poranna msza w Zatoce Karla.
Okej. No dobra, ale zrobiliśmy to. W sumie dostajemy dużo informacji, zbieramy dużo informacji o każdym. Będę musiał jeszcze zrobić te dwie, czego chcą, czego chcą Wenji i balada u Franka. O Franka, o balada o Franku Gadule znaczy się no. Bo tutaj to już zdobyłem prawie wszystko tutaj o. No, znaczy jeszcze muszę porobić takie te, te splotu i w ogóle. Ale dobra. Chodźmy, nasyćmy tą splotu na początek. Medalion postaci. Jest tu. Nasyć. Dobra. Czekaj. O, bez jaj. Ej, no bez jaj, że mi moja tabliczka Amoku zniknęła. Czekaj. Ej, no nie ma mojej tabliczki karn... Ej, jak to możliwe? O, bez jaj, no teraz mi. Dobra, muszę wziąć eter. Ale dobra, to nie zmienia faktu, że zrobimy tą sobie jeszcze misję z tym Franku Gadula, ale dalej mnie zastanawia, czemu nie ma tu mojej tabliczki. No. Ale czekaj, muszę coś sprawdzić. Czekajcie, nie tutaj. E, cele broni. No i tutaj mam o. Tabliczka Amoku jest moja. Fia... Aha. Kurde, i teraz mam taką ma... O, i teraz tu mam o. To jest karne kinezy, zdobyłem ulepszenie do karnej kinezy, splotu mam. Okej. Okay. Um, I teraz myślę, co zrobić. Kurde, szkoda, że mi to zniknęło Amoku. Ale dobra, zrobimy i wykorzystamy tabliczkę niewidzialności teraz. Ale idziemy do pożerania owiec teraz, czyli do nocy, dobra. Czyli przeskakujemy do nocy.
Nawet jak się ta tabliczka już nie pojawi, to trudno. Ale powinna się pojawić, bo się wszystko zapętla, więc wiadomo. Dobra, jest. Okej, ale najpierw idziemy do Franka Gaduły. No to lecimy. Bo jest osiemnasta czterdzieści trzy, a ja o dziewiętnastej czternaście mam pociąg. Więc jeszcze wykonamy sobie tą misję i będziemy kończyć. No, mówię, ten odcinek jest taki robiony dość na szybko, bo no. Albo jeszcze może jak się uda, to pójdziemy tą Fię e, wziąć i tą Fię pójdziemy upolować, żeby oddała mi moją tabliczkę. No bo to jeszcze mogę tego zagwarantować ze wszystkiego. Albo wiecie co, na wszelki, albo wiecie co, nie. Po prostu po, te, po tym Franku Gadule e, będziemy kończyć po prostu. Krótki odcinek ten będzie, no bo niestety ja ten jestem ograniczony dość czasowo. A potem mam później jeszcze pociąg, ale to trochę nie idę, bo mam jutro następny, bo ja jutro mam praktyki i muszę być na szóstą. Widzowie, więc no sorka. Więc no. A nie chcę zbytnio tak, no, grać na ryzyko, taki, bo będę potem musiał biec na pociąg. A nie chce mi się biec na pociąg.
Wow! Nie wiedziałam, że lubisz imprezować.
To nie mój styl.
Ach, nie marnujesz czasu na zabawę, co? Właściwie co jest w twoim stylu?
Ucinanie pogawędek zamiast zabijania skurwysynów najwyraźniej.
A chciałam tylko, żebyś mnie w końcu zaskoczył. Zrób coś innego, cokolwiek.
Rozczarowuję cię. Świetnie.
Wiesz, co będzie rozczarowujące? Próba domyślenia się, który z nich to Alexis. Powodzenia.
Zajebiście. Jaki luk. Dobra, gdzie ty jesteś?
Tu Alexis Dorsey, wizjoner programu Ion i jego główny sponsor. Mam krótkie ogłoszenie dotyczące mojego ultra ekskluzywnego przyjęcia z pożeraniem owiec.
Dobra, chodźmy tutaj.
Gratuluję wszystkim zaproszonym. Przypominam, należy wykazać się z wymaganym akcesorium i apetytem.
Dobra, hakujemy.
Kto o tym zapomni, nie wejdzie. Mówię poważnie. Jesteśmy współczesnymi wilkami. Nadszedł czas żerowania.
Oj. Dobra, nie sądziłem, że to mnie wyłapie. Dobra, czekajcie. Dobra, zhakujmy to przejście. Oj. Użyjmy tego. I wyjmijmy baterię. Dobra. No niewidzialność się przydaje. Dobra, chodźmy tędy. A, to tutaj. Dobra. No bez jaj, serio, znowu ona.
Jesteś zły projekt, jeśli kradniesz moc. Mamy wypadek
Dobra, inaczej co zrobimy. Dobra, robimy masakrę, bo mi się... Gdzie, gdzie ty jesteś? O! Dobra. Dobra, gdzie ty jesteś, bo ja... Naprawdę chcę cię zabić. Albo pierdolę siebie. Kurwa. Ile... Od kiedy tu są miny?
No, no, no.
Chodź tu. Widzę cię przecież cały czas. Zdechnij w końcu! Jezu, nie mam siły na ciebie, powiem serio. Kur... No jeszcze ty! Dobra. No. Dekapitacja. Dobra, weźmy sobie te, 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 trochę tego rezyduum. Rezyduum z tabliczki. I o, uleczmy się i zhakujmy od razu tą antenę, jak tu jesteśmy. No. Kurde, trochę tego się nie spodziewałem, że to ona będzie. Znaczy spodziewałem się, ale że trochę upierdliwe, że to znowu ona była. Dobra. O matko, tam trzeba się wbić.
Uzbrojone zbiry. Hmm, na pewno mają tu na tyłach wejście dla służby.
Masce jest wciąż dupkiem. Kurde, tylko że to jest... To jest cholerne działko.
Powtarzam, wstęp tylko
Wszyscy mają identyczne maski? Szlag!
O kurde, ty, dobra. O kurde, ty w posiadłość Dorseya, niezła chata. Tu jeszcze nie byłem. Dobra.
Jeden z tych dupków to Alexis. Pytanie brzmi, który? Frajer zdradzi się, jeśli go odpowiednio zachęcę.
No, ale jak?
No wiesz, spotkamy się może?
Ale jak ja zachę- mam go zachę... Złe, za, zale, kurwa, fajnie, wszystkie mają maski, niektórych wilków jest zły. Mam potrzebę wskazówek, ale jak mam? Kurde, no, ale teraz mi się trafiło czasowo misja, której niezbyt chcę, bo jest... Może to zrobię tu rozpier... Albo zrobię tu po prostu rozpierdziel i będzie to najpro... Dobra. Przeładuj. Albo zro... O!
Spa- macie to! To nie Alexis? To nie Alexis? Ani to nie jest Alexis. Dobra, zabita. Robimy tu rzeź i tyle. Co ja się będę pierdzielił? Niewidzialność? Tak, to był Alexis. Hahaha. No najprostsze rozwiązania są najłatwiejsze. Dobra, chodźmy do ciebie. Dobra, rezyduum wchłaniam. E? A co ty tu masz legendarne? O! A, dziękuję. A co to jest? Ulepszenie karnej kinezy. O, biorę sobie. O, mie mie mięsna bomba. Kurde, nie to. Niewidzialność. O kurde. Odwrót. Cholera, odwrót. Uciekamy, uciekamy stąd.
To było przyjemne, ale musi być na dupka szybszy sposób.
No, tym zgadzam się. Czekaj. Przyposiadłość Dorseya i co? Pan Dorsey... Kur... I co? Znalazłem Dorseya. Czy wizjonerzy? E, mm. Zobaczyłem wskazówki, które pomogą mi zidentyfikować Alexisa. No, zabiłem Alexisa. Aj, dobra widzowie, to czy... To wybaczcie mi teraz... E, nie to. Dobra, kurde. A tu co to leży? O, rezydum. Biorę. Ehm, dobra. Oj. O kurde, no tak nie tędy. Oj, zajebiście. Dobra, uciekamy stąd. Do nie tędy. To tędy. Zwijamy się stąd. Dobra. Udało nam się. Okej.
O, zobaczymy, czego się coś tam dowiedzieliśmy. Nie, Alexis Dorsey nie żyje. Dobra, zobaczymy, czy coś... Dobra, nasyćmy sobie broń i te medaliony. O! To do Alexisa, to weźmy sobie, nasyćmy to. Medalion broń... E... O, nasyćmy też sobie to. Mięsna bomba, a broń? No, to nie. Dobra, kolejny dzień zacznijmy. Dobra, o, budzimy się. I zobaczmy, czy coś, co mam z tymi... Co ma? Ej, poszukaj wskazówek. Wszyscy są w maskach i no i który z tych wilków jest... A, Boże. Ja miałem poszukać wskazówek na tego wilka. Boże, przepraszam widzowie was strasznie, ale to zrobimy już w następnym odcinku, bo ja już mi się kończy pomału czas. Nie sądziłem, że z tą misją będzie, kurde, wymagało aż tyle... Albo wiecie co? Nie, tą misję... Tą misję już sobie zrobię sam, poza odcinkiem. Po prostu już skipnę tą wam tą misję, ok? Bo i nie będę już wam jej zawracał głową, bo nie wiem, jakie wskazówki chodzi. Po prostu tego wilka zrobię. A, a, ale na, a w następnym odcinku postaramy się zrobić ballada o Franku Gadule. I tutaj będziemy się już bardziej bawić, bo wysadzimy chłopa w powietrze i będziemy też jeszcze robić na tropach Wenji. A to zrobię sobie sam. Okej, widzowie? No, wiem, że chcielibyście pewnie zobaczyć, jak to robię. No, ale przepraszam was, ten odcinek jest strasznie przykrócony, bo normalnie miałby trzydzieści tam minut, czy tam czterdzieści, jakbym robił to pożeranie owiec. Ale mówię wam, że ja, ja o dziewiętnastej czternaście jadę do mojej babci, bo, no, znaczy do, no, no, do mojej babci, bo ja idę na praktyki. I ja muszę do niej nocować, a ten pociąg jest już drugim pociągiem, bo późno mi już jest dwudziesta, to już za późno trochę. No, w tym odcinku sobie zrobimy to i nie wiem, może to, zrobimy też to. W sumie dobra, wiecie co, to zrobimy sobie tak. Zrobię sobie tą misję, w następ-, a w następnym otwi-, otworzymy seraka i postaramy się zrobić którąś z tych misji. Zobaczymy, ile czasu nam to zabierze. O, no dobra. No to w tym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało, choć taki krótki odcinek. I czekajcie, o, mi się coś było. W tym, no, mam nadzieję, że wam się spodobał krót-, ten krótki odcinek i widzimy się w następnym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba z dzwoneczkiem oraz komentarz. A ja się z wami żegnam. Cześć!